Dziękuję i cieszę się, że przybyliście Państwo tak licznie do nas, aby razem upamiętnić i oddać cześć, hołd wszystkim tym, którzy zginęli w lipcu 1945 roku. Tak jak co roku spotykamy się tutaj w Gibach trzecią niedzielę lipca. Świadczy to tylko o tym, że my jako mieszkańcy, ale i Państwo pamiętacie. Pamiętacie o tym, pamiętacie o tych wszystkich, którzy zginęli. Tradycja w naszym społeczeństwie jest bardzo ważna. Nic tak nie oddaje tego, co chcemy przekazać dla następnych pokoleń, jak tradycja. I my tej tradycji się trzymamy, bo naszym obowiązkiem, jak było to powiedziane w kazaniu przez Jego Ekscelencję biskupa, bo jest to obowiązek, przekazywanie pamięci przyszłym pokoleniom, żeby one również pamiętały. My tutaj pamiętamy, samorząd, mieszkańcy, rodziny, wszyscy ci, którzy przyczynili się do powstania tego symbolicznego pomnika, który mam za sobą, miejsca pamięci. Dodam, iż inicjatywa była oddolna. Powstał komitet w trudnych czasach z początku reformy, który nawet jeszcze przed reformą administracji, ustroju państwa, który zaangażował się w utworzenie takiego miejsca. I tutaj z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować.
Ja też chcę podziękować na początku panu wójtowi za zaproszenie po 9 latach, że mogę znowu być po 9 latach, uczestniczyć w tej uroczystości w Gibach w imię pamięci. Pamięci ważnej dla poszczególnych rodzin, pamięci ważnej dla całej społeczności lokalnej, pamięci ważnej także w wymiarze ogólnonarodowym. Jest to dla mnie szczególnie miłe zaproszenie, że mogę tutaj być także jako obywatel ziemi sejneńskiej. Mogę być tutaj również jako syn, wnuk, prawnuk dawnej Rzeczpospolitej, tych wschodnich, północno-wschodnich kresów Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Dla mnie są to tradycje niesłychanie ważne, żywe, a niewątpliwie obława augustowska jest fragmentem Istotnym fragmentem martyrologii całej Polski północno-wschodniej. Bo przecież nigdzie, tylko tu, w tej resztkówce dawnych Kresów Wschodnich miała miejsce taka masowa akcja represjonowania ludności polskiej, szczególnie ludności cywilnej, aczkolwiek łapano, szukano tutaj akowców.
Dzisiaj, spotykając się po raz kolejny, czcimy pamięć o naszych bohaterach, nie tylko lokalnych, nie tylko regionalnych, ale o bohaterach walczących o wolną, niepodległą i demokratyczną Polskę, bo oni wówczas o to walczyli. Także i to, co mamy wyryte tutaj po mojej prawej stronie, co już tutaj było przytoczone, zginęli, bo byli Polakami, którzy swoje życie, najwyższą wartość oddali za to, abyśmy mogli dzisiaj, po kilkudziesięciu latach od zakończenia wojny, żyć w niepodległej, najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Ksiądz biskup na początku swojej homilii przytoczył słowa, że czytajcie tak długo, póki wam czasu starczy. Ja bym chciał trochę zmienić ten tekst, przywołując to, co wspominamy przez lata i dzisiaj już było przywołane, że mimo upływu 79 lat do dzisiaj tak na dobre, powszechnie nie znamy miejsca, gdzie leżą ciała naszych bliskich, gdzie są ich mogiły. Wiemy, że są na wschód za tym wzgórzem. Nieopodal, można powiedzieć, w linii prostej, tak wiele kilometrów nas nie dzieli, a jednocześnie dzieli tak wiele. Dopóki totalitaryzmy, które wówczas spowodowały śmierć naszych bliskich, nie odejdą w niepamięć, dopóty ta walka o ich należyty pochówek nie będzie możliwa. I stąd możemy powiedzieć, że będziemy działać tak długo, póki należyty im pochówek nie zapewnimy.
Historycy nazywają tragiczne wydarzenia na Suwalszczyźnie w lipcu 1945 roku Małym Katyniem. 79 lat temu oddziały Armii Czerwonej, Smierszu, NKWD oraz oddziały Pierwszej Armii Ludowego Wojska Polskiego uderzyły w działaczy podziemia niepodległościowego.
Aresztowano kilka tysięcy lokalnych mieszkańców. Spośród nich wydzielono około 600 osób, którzy działali w obronie niepodległej Polski i uprowadzono ich w niewiadomym kierunku. Mimo wytężonych badań w pobliżu granicy z Białorusią, utrudniającą poszukiwania, niczego nie odkryto. Domniemania, że są w jamach śmierci w Kaletach, też nie udało się potwierdzić. Uroczystość w Gibach jest symbolem uczczenia tych ofiar i przywołania wielkiego dramatu naszej historii. Oddajemy cześć prześladowanym rodakom, którzy zapłacili straszliwą cenę za wierność Polsce. Jesteśmy świadomi swojej należności wobec ich patriotycznej postawy. Wzgórze Krzyży jest traktowane jako symboliczny grób tych, którzy zginęli, bo byli Polakami.